Dzień dobry, szczęść Boże Państwu.
Szczęść Boże.
Witam serdecznie u stóp tego oto pomnika, pomnika grunwaldzkiego. Spotykamy się tutaj, by po raz kolejny znowu świętować radosną rocznicę wielkiego zwycięstwa, którego dokonali Polacy 615 lat temu. Natomiast dzisiaj nie tylko jesteśmy tutaj, aby świętować, ponieważ dzisiaj znowu Polska wzywa nas do walki. I tak jak ci, którzy wtedy walczyli z zakonem krzyżackim, tak my teraz musimy stanąć do walki z innym zakonem. Z zakonem brukselsko-berlińskim. Szanowni Państwo, to co próbuje się w chwili obecnej zrobić, to całkowicie zniszczyć naszą polskość, naszą narodowość, państwowość. My jako Polska jesteśmy wzorem dla innych krajów Europy Zachodniej, jako kraj jednolity kulturowo, etnicznie. W chwili obecnej próbują wypchnąć do nas swój problem. Tych, których sami przyjęli, widzimy, co się dzieje na ulicach Berlina, Francji. No, widzimy w internecie, wszak żadne tutaj mainstreamowe media głównego ścieku tych informacji nie pokażą, bo zepsułoby to całkowicie propagandę. Propagandę otwartości, propagandę uśmiechu Unii Europejskiej. Cieszę się, że jesteśmy tutaj dzisiaj tak licznie zgromadzeni, choć zawsze mogłoby być nas więcej, aby wspólnie móc przejść tym marszem ulicami, którymi chodzili królowie, chodzili święci, gdzie zawsze w Krakowie był duch polski i ten duch cały czas jest w nas tutaj obecny. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo współorganizatorom. Jesteśmy jednym z organizatorów jako Konfederacja Korony Polskiej, ale dziękuję Kamilowi Klimczakowi z klubu imienia Romana Dmowskiego, Adamowi Hareńczykowi, Małopolski Bunt, Kubie Kowalewskiemu z partii Korwin. Cieszę się, że maszeruje z nami Młodzież Wszechpolska, także wielkie ukłony dla młodych braci i sióstr, którzy tutaj we wspólnej wierze w walce o Polskę idą właśnie z nami. Więc szanowni Państwo, będziemy walczyć o ten kraj, idźmy z podniesioną głową w tym marszu i nie szczęćmy gardeł, tak? Chciałbym, żeby po marszu każdy miał zdarte gardła, niech te patriotyczne hasła, jakie będziemy wykrzykiwać, niosą się przez miasto. Bo pamiętajmy, Polska to jest nasz dom, a to nie jest hotel. Nie traktujmy Polski jak hotel, który może przyjąć każdego. Tak? Chcą nam przysłać tutaj ludzi, o których nic nie wiemy, nie znamy ich przeszłości. Często są kryminaliści, którzy uciekli ze swoich krajów, bo tam być może spotkałaby ich kara śmierci. A u nas co dostaną? Mieszkanie za darmo na nasz koszt? Szanowni Państwo, nie, nie, nie. Nie ma miejsca tutaj dla imigrantów i podkreślam, że nie mamy prawa w ogóle mówić o legalnej i nielegalnej imigracji.
Każda imigracja jest zła i to należy podkreślić, ponieważ były dzisiaj jakieś marsze, gdzie wspominano o nielegalnej imigracji. My jesteśmy przeciwni całkowitej imigracji na terenie naszego kraju, bo chcemy zachować swoją tożsamość narodową, chcemy, żeby nasze kobiety, dzieci, żony, matki były bezpieczne, żeby mogły wieczorem wyjść spokojnie na spacer, a nie przeżywać udręki, jakie przeżywa zachodnia Europa. Ponieważ tu jest Polska i my jesteśmy tutaj gospodarzem. Polak w Polsce! Gospodarzem!
Polak w Polsce! Gospodarzem! Polak w Polsce! Gospodarzem! Polak w Polsce!